To było tak. Przyjechali dwa ciężarowe samochody z Radomia. Przywieźli więźniów. Na jednym samochodzie było drzewo. To drzewo zdjęli, to było brzozowe, nieokorowane drzewo. Pani Michalska się sprowadziła do Góry Puławskiej w czasie okupacji. Tutaj. Tu miała już dom postawiony przez Niemców, czwóreczkę taką i tutaj się sprowadziła z rodziną, z mężem i z, i z córką. I tutaj założyli jej Niemcy sklep.
No to ona była sprzedawczynią, prowadzili tam sklep. No i tyle powiem. I przychodzili ludzie, którzy <laughs> tu mieszkali, zakupy robili. A ona wyciągała z nich, co, co mogła, jakieś te wiadomości o partyzantce.
Mhm. Czy mówiło się wśród mieszkańców, żeby niczego nie ujawniać albo z nią, żeby z nią nie rozmawiać?
No mówiło się, mówiło się podobno,
Mhm.
żeby nie rozmawiać z nią albo nie mówić nic przeciwko Niemcom.
Jej mąż był Niemcem, prawdopodobnie był Niemcem, a ona działała na rzecz Niemców.
No dobra, ja dotarłam do książki, w której jest wytłumaczone, jakby mamy dowód na to, że rzeczywiście Zofia Michalska mogła współpracować z Niemcami. Opisuje to też były więzień, Zacheusz Pawlak.
Stała za ladą, sprzedawała ludziom i, wy, i wyciągała. I jak ten ktoś wyszedł, zapisała na listę, zapisała na listę do szuflady, w szufladzie lista leżała. Ci, co byli na liście, to byli partyzanci. No to oni działali na różne rzeczy, jak tylko było, przeciwko Niemcom. Wysadzili pociąg w Gołębiu z amunicją Niemców. Jechały na front z tym. I dojechali do Gołębia, tam były przez partyzantów zminowane tory i poszło wszystko w górę.
Kto zabił Michalskich?
Jacyś partyzanci, ale nie z Góry Puławskiej. Nie ci, co tu u nas. Tylko przyjechali może gdzieś z Polesia, może z tamtych stron koło Radomia.
Na zdjęciu mamy dom Michalskich przy ulicy Kozienickiej, czyli tam, gdzie mieścił się sklep i właściwie miejsce, w którym zostali zabici i Zofia Michalska, i jej mąż Henryk drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Przyszli w nocy i stała ławeczka pod oknem. To wzięli tę ławeczkę i walnęli tą ławką w okno i tym oknem weszli, weszli do mieszkania. I chcieli ją zabrać, bo ona była oskarżona. A jego by został, on by został przy życiu. Ale on za pistolet, bo miał pistolet do ręki, partyzantów było dwóch, tam tak skoczyli, postawił jeden drugiemu na, na, na ramieniu automat, bo ten już widzi, że za pistolet bierze, to strzeli, strzeli w nich. I ta, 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 ta po nich i wywalił ten automat.
No i zastrzelili i jej męża i ją. A ona miała jeszcze i córkę, i matkę.
I od tych Michalskich się zaczęło to wszystko. To gestapo zaczęło tu bo, bo, bobrować, później po Górę Puławskie, po nocach łapanki różne, różne. Zaczęło się tutaj wszystko robić, bo to ona, ona wydawała to. One mieli te listy zawsze od niej, to zaraz przyjeżdżali, już aresztowali. Jak po ojca przyszedł gestapowiec, to mówi tak: Jan Stańczyk, urodzony siedemnastego maja tysiąc dziewięćset pierwszego roku, Mateusza i Zuzanny syn. Skąd on wiedział, proszę pana? Ten gestapowiec. Skąd on wiedział? Czy to nie od Polaka wiedział? Skąd on mógł wiedzieć?
Jeśli chodzi o mojego ojca, jak przyjechali na tą łapankę, nie było go, on gdzieś w Bronowicach był, bo był cieślą i tam budowali coś. No to jeśli jego nie było, to zaaresztowali moją mamę, Janinę Kosmala. I tą mamę nie wiem ile dni trzymali. My małe dzieci, ja trzy i pół roku, a brat dziewięć miesięcy.
Przywieźli więźniów. Na jednym samochodzie było drzewo. To drzewo zdjęli, to było brzozowe, nieokorowane drzewo. Z tego drzewa zaczęli stawiać szubienice. Postawili to szubienice, to wszystko Żydzi robili. Jak wyszli te, znaczy te więźniowie, wywołali, bo, bo mieli listę. I według tej listy wypowiadali imiona i nazwiska Wychodząc na plac, ale na, na niczym jeszcze te nazwiska wyczytywali, to odczytali wyrok. Za co wieszają? A za to wieszali właśnie, za, za to, że byli bandyci, bandyt.
Ja z mamą to też byłam na tym wszystkim, jak przywieźli. No to postawili tą szubienicę. No i, i tak wyciągali. Najpierw to według mnie powieszony został ksiądz, bo tylko no, można było poznać, bo był w sutannie i został pierwszy powieszony na, w te, na tej szubienicy.
Pani Michalska chodziła do kościoła, a ksiądz czasami na kazanie, na kazaniu coś tam powiedział może. O i to go zdradziło. Jak wyczytywali, to na stołeczek, ale ksiądz już o własnych siłach już nie mógł wyjść, bo już był bardzo zbity, zmordowany był bardzo i go pomalutku do tych podstawili, do, tej, do tego stołka. Na ten stołek też mu pomogli wejść, bo już też nie mógł, bidak. Ksiądz szedł na stołeczek, to jeden, jedyny ksiądz, który trochę się odezwał. On odpowiedział. On odpowiedział, moja niewinna krew ścieka, ale wy i tak wojny nie wygracie, takim powiedział. A Niemiec prędko, raus, mówi, bo to za dużo mówi. Już trzeba go powiesić i go powiesili. I później po kolei wszystkich właśnie tak wieszali, co dziesięć minut tam, czy tam co, co pięć minut, nie wiem dokładnie. Każdy jeden miał na sobie krew pobity. Niektórzy jeszcze poszli z, od samochodu do, do, tego, do tej szubienicy o, swoje, o swojej sile, ale mało ich było. Więcej było tak pobitych. Pan Kosmala to miał, na, o tu miał czerwone majtki, to pamiętam, bo go dobrze znałam.
I był taki moment, że wyciągali z samochodu tych więźniów, więźniów. No i tego. I moja mama ujrzała tego Stefana i krzyk zrobiła, a myśmy byli właśnie z drugiej strony na górce tak. To za G S-em, za tam dom był tych, nie dom, tylko plac był pająków. O, w tamtym miejscuśmy byli. To tak bardzo nie było, jako dziecko to nie bardzo mogłam widzieć, ale mhm. ten krzyk mamy to usłyszałam, mówi, mojego Stefana, mówi, ciągnął, ale już nie mógł iść, bo, no, bo był tak poobijany, jak później twierdzo, twierdzi kolega jego z tego więzienia, że był tak poobijany, że aż ciało odchodziło od kości. No już się nie bronił, tylko no, Powieszony był dziadek, który miał sześćdziesiąt siedem lat, stryjo, który miał dwadzieścia dwa lata i mój ojciec, który miał trzydzieści jeden lat. Także było ich dwudziestu. Ale z tego względu, że, ta, że było przecież zarządzenie niemieckie, że za jednego zabitego ich człowieka dziesięciu zabijali, no tu dwóch, dwoje było, to dwadzieścia osób.
dwadzieścia osób.
Ten dół był tutaj mniej więcej jak teraz jest Stokrotka sklep w Górze Puławskiej. Wykopali ten dół na nich właśnie. One wisiały dość długo, bo chyba do godziny szesnastej, jak się nie mylę, bo już to był październik później, to już był zmrok. Jak ich zdejmali po kolei i tak do tego dołu.
Ciociu, pamiętasz tą szubienicę?
Pamiętam, bo mam to w oczach właśnie, ale tego księdza, no ale tych ludzi też, bo jak tam wisieli, to, to widziałam.
O której godzinie to się zaczęło?
A no nie wiem, czy o, o dziewiątej, czy o dziesiątej, nie wiem, w każdym bądź razie, że ja tam byłam z mamą i z bratem. Brat miał dziewięć miesięcy, a ja miałam trzy i pół roku, no ale to się jednak w tych pamięci zachowało.
A ja chciałabym wrócić jeszcze do tamtej sytuacji na górze, kiedy babcia krzyknęła. Co ona krzyknęła?
Prowadzą naszego tatę Stefana, no.
Stefan. Czy ktoś ją wtedy uciszał?
A no, nie bardzo uciszał, bo wiesz, <laughs> wszyscy byli z tego zdenerwowani.
Mhm.
Tam grupa ludzi stała właśnie na tej górce.
Mhm. Tutaj mamy jeszcze zaświadczenie, że został aresztowany.
Wyciąg z archiwum radomskiego o aresztowaniu y, tych dwudziestu, dwudziestu. No kto tu jest? Tutaj moja rodzina, czyli mój ojciec, dziadek i, i ojca brat.
Mhm. Ale zobacz, tu jest tutaj napisane, że
Że co?
powodu aresztowania brak.
No, no aresztowanie brak.
U Stefana i u Kazimierza.
No. A tu?
U Józefa jest napisane, powodem aresztowania było podejrzenie o udział w ruchu oporu.
Ruchy oporu, no to.
Dziadku, kto z naszej rodziny został tutaj stracony?
Trzech mężczyzn. To jest dziadek, yy, stryjek i ojciec mój.
Były czasy nie z tej ziemi. Ja, ja to się dziwię, że te dzieci, co mają w tej chwili, ta młodzież, to powinna szanować rodziców, szanować wszystkich i tę Polskę naszę szanować. Taka jest prawda. Ciężkie były, bardzo ciężkie te czasy. Trudno potem pomyśleć, dzisiaj to młodzież nawet nie ma pojęcia, jak to się żyły, jak to jest. Przeżyłam okropne, okropne czasy przeżyłam. Nawet się nie chcę o tym pomyśleć, bo okropne. Współczuję Ukraińcom, bardzo. Patrzę dzienniki, oglądam codziennie, słucham, ale coś to daje, nic nie daje to wszystko. Nieraz jak, jak idzie jakieś dziecko, to widzę sama siebie, że to taki ja chodziłam. Nie było nic. Mama nie miała za co kupić. A to, co już tam pracowała po ludziach, to, to jeść chleba dostała.
Mhm, bo jeszcze nie usłyszałam. To chyba na razie nie możemy zaliczyć tego, że śpiewałeś. To spróbujmy teraz.
Mamo, tyś płakała, oczy tyś miała, szerokie czy cię znowu skrzywdził ktoś, oni cios zadali, ludzie ze stali, patrzą ci w oczy,
Ty mówisz dość.
mówisz dość.
Jeszcze raz.
Mamo, tyś płakała, oczy tyś miała, szerokie czy cię znowu skrzywdził ktoś, oni cios zadali, ludzie ze stali, patrzą ci w oczy, gdy mówisz dość.